Będą za tobą tęsknić, nawet jeśli mówią, że ich to nie obchodzi. Jeśli podążysz za tym, co chcę ci przekazać w tym wideo, możesz sprawić, że stanie się to w ciągu kilku nadchodzących dni. To całkiem proste i każdy może to zrobić. Wiele osób już tego dokonało. Może się to wydawać na początku niemożliwe, ale kiedy zaczniesz wprowadzać pewne zmiany w sobie, wszystko zacznie płynąć. Będziesz również zszokowany, kiedy powiem ci, że nie musisz ich zadowalać, nie musisz do nich dzwonić ani pisać. Oni napiszą do ciebie, zadzwonią, a nawet będą chcieli się z tobą spotkać. Teraz możesz myśleć, że ta osoba o ciebie nie dba, że już się tobą nie interesuje. Ale co, jeśli powiem ci, że tylko udają, a to ty jesteś powodem tego wszystkiego? Wiem, że to szokujące i zastanawiasz się teraz, jak to jest możliwe. Wszystko sprowadza się do tego, jak postrzegasz samego siebie. Nawet Neville Goddard powiedział, że wszystko zależy od naszego stosunku do nas samych. To, czego nie afirmujemy jako prawdziwe o sobie, nie rozwinie się w naszym życiu. Wszystko zaczyna się od naszego nastawienia wobec siebie. Czy zauważyłeś, że przez cały dzień nieustannie coś afirmujesz w swoich myślach? Jeśli masz problemy w związku, często wyobrażasz sobie negatywne scenariusze związane z tą osobą lub sytuacją. Na początku wydaje się to nieszkodliwe, ale co, jeśli powiem ci, że każda myśl jest jak nasiono zasiane w twojej podświadomości? Z czasem może ono wyrosnąć w drzewo, jeśli będziesz je pielęgnować przez swoje myśli i uczucia. Jeśli chcesz manifestować lepsze życie, zacznij od zmiany swoich przekonań o sobie. Neville Goddard mówił, że nie ma nikogo do zmiany poza sobą. Twoje relacje, finanse i życie są odbiciem twojego stanu wewnętrznego. Zacznij dziś zmieniać swój koncept siebie, a twoje życie zacznie się zmieniać. Twoje życie zewnętrzne zawsze odzwierciedla to, co dzieje się w twoim wnętrzu. Jeśli widzisz wokół siebie brak, chaos lub brak miłości, oznacza to, że w twojej podświadomości istnieją przekonania, które to tworzą. To nie znaczy, że jesteś w jakiś sposób zły czy winny. Po prostu przejąłeś te przekonania z otoczenia, doświadczeń i powtarzanych myśli. Dobra wiadomość jest taka, że możesz to zmienić. Zmiana konceptu siebie zaczyna się od świadomości. Poświęć chwilę na obserwację swoich codziennych myśli i przekonań. Zapisz, co przychodzi ci na myśl, gdy myślisz o sobie, swoich relacjach czy sytuacji finansowej. Może zauważysz przekonania typu nie jestem wystarczająco dobry, zawsze mi się nie udaje, miłość jest trudna do znalezienia lub pieniądze są poza moim zasięgiem.
To są właśnie te myśli, które trzymają cię w miejscu. Neville Goddard powiedział: zmiana konceptu siebie automatycznie zmienia świat, w którym żyjesz. Oznacza to, że twoja rzeczywistość nie jest stała, jest elastyczna i może zmieniać się zgodnie z twoimi nowymi przekonaniami. Ale, aby to zadziałało, musisz nie tylko myśleć o zmianie, ale także poczuć ją wewnętrznie. Jak zmienić swój koncept siebie? Zdecyduj, kim chcesz być. Wyobraź sobie wersję siebie, która już posiada to, czego pragniesz. Jak ta osoba myśli? Jak się czuje? Jakie ma przekonania? Na przykład, jeśli chcesz być w szczęśliwym związku, twoje nowe przekonania mogą brzmieć: zasługuję na miłość, jestem zawsze wybierany lub jestem kochany i ceniony. Stosuj afirmacje, które są dla ciebie prawdziwe. Jeśli trudno ci uwierzyć w afirmację jestem bogaty, spróbuj powiedzieć codziennie otwieram się na coraz większą obfitość lub staję się coraz bardziej zamożny. Te stopniowe zmiany pomagają twojej podświadomości zaakceptować nową prawdę. Praktykuj wizualizację. Codziennie zamknij oczy i wyobraź sobie swoje nowe życie. Poczuj, jakbyś już tam był. Poczuj radość, miłość, spokój, cokolwiek, co chciałbyś przyciągnąć. Ta technika pozwala twojemu umysłowi przyzwyczaić się do nowej rzeczywistości. Bądź cierpliwy i konsekwentny. Zmiana konceptu siebie nie dzieje się z dnia na dzień. To proces, który wymaga praktyki i zaangażowania. Nawet jeśli na początku nie widzisz rezultatów, ufaj, że zmiany się dzieją. Twój świat zewnętrzny zawsze będzie potrzebował trochę czasu, aby dostosować się do twojej nowej rzeczywistości wewnętrznej. Pamiętaj, że kluczem do manifestacji jest wewnętrzna przemiana. Nie chodzi o to, aby zmieniać innych ludzi czy okoliczności. Wszystko zaczyna się w tobie. Gdy ty zmienisz swój sposób myślenia o sobie, świat zewnętrzny zacznie się zmieniać, jakby magicznie. Jeśli potrzebujesz dodatkowego wsparcia, polecam afirmacje, które stworzyłem, aby pomóc ci zmienić twój koncept siebie. Kliknij w film, który pojawia się w rogu ekranu, aby odsłuchać nagranie z afirmacjami. To potężne narzędzie, które przyspieszy twoją transformację. Zacznij już dziś i obserwuj, jak twoje życie zaczyna się zmieniać na lepsze. Jesteś gotowy, aby napisać nową historię swojego życia?